Siema, niedziela godzina piętnasta. Wracam z siłowni, zimno, ale sucho, więc dzisiaj nagram wreszcie długo oczekiwany odcinek, jak wrócić na koszt Niemiec do Polski. Było sporo zapytań w komentarzach, Nygus, kiedy odcinek, ponieważ mieszkam w Niemczech, planuję powrót do Polski. W ogóle zauważyłem, że wiele osób mieszkających w Niemczech myśli o powrocie do kraju. Ja nazywam to reparacjami, ponieważ nasz rząd jest tak nieudolny, trzeba przejąć sprawę we własne ręce. Jak wiecie, mieszkałem ponad dziewięć lat w Niemczech. Miesiąc czasu temu wróciłem do Polski. Jeszcze na terenie Niemiec przysługiwało mi bezrobocie na rok czasu, jednak ja ze wszystkiego zrezygnowałem. Ale jest taka opcja, żebyś przez sześć miesięcy dostawał bezrobocie z Niemiec, mieszkając w Polsce. Podstawowa sprawa, musisz rozwiązać umowę z pracodawcą i musisz mieć przepracowane w Niemczech odpowiedni okres czasu, żeby jakiekolwiek bezrobocie z Niemiec ci przysługiwało. Nie możesz osobiście wypowiedzieć umowy o pracę, ponieważ jeżeli rezygnujesz z pracy, automatycznie dostajesz blokadę na trzy miesiące na bezrobociu, więc sprawę musisz tak załatwić, żeby to pracodawca rozwiązał z tobą umowę o pracę, ewentualnie idziesz do lekarza i załatwiasz sobie atest, że ta praca, którą wykonujesz, ma zły wpływ na twoje zdrowie i musisz z tej pracy zrezygnować. Jeżeli z takim atestem pójdziesz do bezrobocia, wtedy nie dostaniesz tej blokady. Oczywiście dostaniesz kupę papierów do wypełnienia, ale później z tymi papierami idziesz do Polskiego Urzędu Pracy. Oni to wysyłają do jakiejś centrali, akurat mówię pod wiatr. Zobaczcie, jak tutaj liście fruwają i to wiatrzysko jest strasznie zimne. Muszę się tutaj odwrócić plecami, ponieważ mówić do was nie mogę. Mam nadzieję, że jest dobre światło. I wtedy oni przekierowywują te dokumenty do jakiejś tam centrali u nas w Polsce.
Dostajesz normalnie pieniądze z Niemiec, są przelewane do polskiego bezrobocia. Oni to przeliczają i przelewają ci w złotówkach na twoje konto. Raz w miesiącu w Polsce musisz się zgłosić do bezrobocia na wyznaczony termin. W Polsce na bezrobociu nie robią takich problemów jak w Niemczech, że dwa razy w tygodniu musisz wysłać podanie o pracę. Nawet oni ci sugerują, gdzie masz składać podania o pracę. Jeżeli tam nie złożysz podania, o tym się dowiedzą, to ci zrobią jeszcze blokadę na dwa tygodnie na bezrobocie, kolejny raz na miesiąc, później na kilka miesięcy. Także takich cyrków tutaj w Polsce miał nie będziesz. Na początek dostaniesz na trzy miesiące przekierowanie bezrobocia do Polski. Później ten okres możesz przedłużyć o kolejne trzy miesiące. Na bezrobociu dostajesz, z tego co mi wiadomo, zależy czy masz rodzinę, dzieci, coś około sześćdziesiąt procent wynagrodzenia i możesz dorobić sto siedemdziesiąt coś euro. Jeżeli masz dodatkowe dochody, wszystkie dochody są odliczane od kwoty, którą otrzymujesz na bezrobociu. Dlaczego ja zrezygnowałem? Ponieważ mam dodatkowe dochody i czasami bywa tak, że moje dochody dodatkowe miesięczne przekraczają całą kwotę bezrobocia, którą bym otrzymywał łącznie z tym dodatkiem wolnym sto siedemdziesiąt euro. Co się wtedy dzieje? Będąc na niemieckim bezrobociu, przebywając nawet w Polsce, masz niemieckie ubezpieczenie. Jeżeli przekroczysz tą kwotę bezrobocia plus te sto siedemdziesiąt euro, wtedy oni wykreślają cię na miesiąc czasu z bezrobocia i jesteś ty zobowiązany zapłacić sobie składkę zdrowotną w Niemczech. Minimalna składka to jest dwieście euraków, ale jeżeli zarobisz więcej, naliczają od tej kwoty. Także mogłoby się wydarzyć, jakbym zarobił więcej niż to bezrobocie w danym miesiącu, straciłbym na miesiąc czasu bezrobocie i może jeszcze musiałbym zapłacić w Niemczech z pięćset euro za ubezpieczenie zdrowotne. Dlatego z tego wszystkiego zrezygnowałem. No chyba że masz dodatkowe dochody, ale w innym kraju, Niemcy o tym nic nie wiedzą, wtedy ich możesz zrobić W bambuko po prostu, ale ja wszystko miałem legalnie, wszystkie przelewy idą w Niemczech na konto, także o wszystkim oni wiedzieli. Jakby doszli do tego, jeszcze bym dostał niezłą karę do płacenia. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Jeżeli masz możliwość, planujesz powrót do Polski, przysługuje ci bezrobocie, składaj papiery, wypełniaj przez pół roku czasu. Możesz spróbować, jak się żyje w Polsce. Jak nie wypali, spakuj, spakujesz manatki, wrócisz z powrotem do Niemiec, znowu mówię pod wiatr. Ja w tym momencie, jeżeli bym zdecydował, że wracam do Niemiec, na ten moment przysługuje mi jeszcze jedenaście miesięcy bezrobocia. Ktoś zaraz napisze: Nygus, możesz się wymeldować w Niemczech, wtedy nie musisz płacić tej składki zdrowotnej. Mogłem, słuchajcie, ale na miesiąc opłaciłem sobie osobiście składkę zdrowotną w Niemczech przez ostatni miesiąc, żeby się nie czepiali, gdyby coś się wydarzyło w drodze do Polski czy cokolwiek, odpukać jakiś wypadek, zabrałby mnie helikopter, hura! Pierwszy raz w życiu bym leciał helikopterem, ale jakby mnie poskładali, nie miałbym ubezpieczenia, wtedy dostałbym taki rachunek, żebym sobie usiadł normalnie na dupie. Tak to wygląda, jeżeli w Niemczech jesteś, masz obowiązek być ubezpieczony, jeżeli jesteś tam zameldowany, a pobierając bezrobocie z Niemiec, na terenie Polski masz nadal ubezpieczenie niemieckie. Także jeżeli wypadniesz na miesiąc czasu, bo masz dodatkowe dochody, wtedy musisz sobie tą składkę opłacić na własny koszt. Każdy ma inną sytuację. Takie krótkie nagranko, łapy marzną. Spadam do chaty. Jeżeli macie jakieś pytania w komentarzach, piszcie. Być może coś pominąłem, ale straszne wiatrzysko. Łapy mi normalnie już zsiniały. Do następnego.